Thought I couldn't breathe without you, I'm inhaling. Thought I couldn't see without you, perfect vision. Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. Thought that I would die without you, but I'm living.
Jedziemy na tor Krzywa. Jest godzina piąta czterdzieści jeden, mamy przyjazd na ósmą dwadzieścia cztery. Jest z nami Dawid, jego nie znacie. Właśnie go poznaliście. <laughs>
Jeszcze nie.
Jedyna, jedyna osoba...
Mój zastępnik.
Jego, jego zastępca, nie zastępnik, kurwa.
No, kiedy żabą latam?
<laughs>
Jak dorośniesz.
No, ogólnie, ogólnie Dawid, Dawid to jest jedyna osoba z naszego otoczenia, która ma P plus E. A że Kolas jest po długiej trasie, no to potrzebowaliśmy kierowcę.
Przede wszystkim, żeby po zawodach odpoczął.
Nie wie, nie wie co zrobił, ale się zgodził.
Nie. Nie. Dużo rzeczy przeżyłem z Kolasem, <laughs> więc myślę, że to nie będzie wyzwanie.
Kawalerski przeżyliśmy, to to przeżyjemy i te.
Wesele potem też, poprawiny, poprawiny, poprawin, urodziny.
I poprawi. A urodziny to już była taka wisienka na torcie, można powiedzieć.
Więc taki wyjazd to jest pikuś. Pan pikuś.
No, także jeszcze tu dwie godziny czterdzieści minut jazdy i widzimy się na miejscu.
Którego moc złamać mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości. Królewnę zamknięto w wieży, tej zaś strzegł okrutny smok. Czekała na pierwszy pocałunek miłości.
To se jeszcze poczeka!
Co to za
Wody ta!
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently.
Zagra.
Ty, a wiesz, że on jeździ z zamkniętymi oczami?
No ja też.
Tak?
Ja też, no ale tutaj, ja tak będę jechał.
No i super.
Obydwoje zamkniemy i odjebiemy to.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking Off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Jak ci się podoba przyjazd Kolasem?
Zajebiście, jeszcze jak tu na podtrzymanie turba włączył i kółko żeśmy zrobili. No, cały czas, wiesz, to jest przepaść z dwustu dwudziestu do pięciuset dwudziestu koni. To jest różnica, nie? Od razu. Dobrze, dobrze, naprawdę.
Super.
Zajebiście.
Na naszym stanowisku mamy Mateusza z Wrapstera.
No, dobra. Yy, to odpalone już, mogę, mogę siadać, jechać?
A, a podpisałeś, że nerkę sprzedajesz?
Przepraszam bardzo, to jest kierowca.
Na robocie ludzi. Tak.
Tak to muszę na fotelu pasażera prowadzić.
Po angielsku.
No to czarka trzeba dać.
I just gotta get through, gotta get through this. Life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. Standing in the red fire, I'm not gonna give in.
O kurwa!
Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin.
Patrycja, a ty wiesz, że on jeździ z zamkniętymi oczami?
Naprawdę?
No bo on się boi przecież.
Get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Słuchajcie, event dobiega prawie końca, mieliśmy się już pakować. No i ktoś zadał pytanie, czy jeszcze ktoś stoi w kolejce. Popatrzyłem się i słuchajcie, oni wszyscy stoją w kolejce, żeby się z Kolasem przejechać. <laughs> Także jeszcze mamy trochę jazdy. Czas mamy do dwudziestej i myślę, że wszystkich rozwieziemy. Oby nie przyszło więcej.
Get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous.
Scared I would pop out fast on the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Come on, everybody. Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. Yeah, round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so.
Kolas, będzie co?
Nie wiem.
Jak to nie?
Ale zajebisty dzień udany, najeździłem się w ciul. Naprawdę, mega. Wyjeździłem. Ile opon, Dawidku?
Eee, dziesięć, nie, pięć, sześć kompletów, czyli jakieś dwanaście opon. Z tego mogłem jeszcze pomylić tak jeden, dwa komplety.
Błąd statystyczny.
Z czego, że tak no troszkę nam bieżnik odpadał. Nie kończył się, on po prostu znikał. <laughs> W momencie, no wymieniłem tyle opon, przez cały rok chyba tyle opon nie wymieniam, co dzisiaj wymieniłem, więc no dziękuję.
Jutro, jutro, jutro powtórka.
Tak, i montujemy taki system jak w taksi, że podnosi się samochód, na pneumatach nie będziemy używać podnośnika.
Trzeba kompresor wyposażyć. Trzeba się wyposażyć w kompresor do busa.
No już waga już jest ciężka. A, z zewnętrznym zasilaniem, no spoko opcja.
No. No nic, no myślę...
No tak jak są w kamperach tych takich dużych amerykańskich, nie?
Myślę, że jeszcze za chwilę pod... nagramy jakieś takie totalne podsumowanie.
Tak.
Na razie czekamy, czekamy co, co, co tutaj wyciągniesz.
Ale tor krzywa, zajebisty tor, polecam.
Dobra, także jako organizatorzy Stage One chcielibyśmy naprawdę podziękować ekipie Zaba Team za naprawdę największe zaangażowanie, jakie zrobili, największe show na drifcie razem z taksi i tak dalej. Także naprawdę jeszcze raz szczególne podziękowania, bardzo chłopaki wam dziękujemy i mam nadzieję, że naprawdę było, było spoko.
To ja, to ja dziękuję. Zajebiście, można było polatać na torze.
Daliśmy, daliście naprawdę tutaj na, największy ogień zrobiliście na torze i myślę, że Powtórzymy to jeszcze nie raz.
Dziękujemy. Jakby się dało, to bym was przewiózł, ale już widzicie, że nie ma możliwości, no nie?
Nie, wiadomo.
Dzięki wielkie. Następnym razem może będzie okazja.
Spokojnie, wiesz, my, my, my byliśmy od, od czegoś innego dzisiaj, tak żeby to jakoś wszystko się zgrało.
No, w sumie my też byśmy chcieli podziękować za możliwość w ogóle wzięcia udziału tutaj w tym wszystkim.
I to wiesz, ty, naprawdę zrobiliście największy show według mnie, cała ekipa właśnie wam driftowa to rozjebała tutaj, nie? I samo auto sobie wiadomo, to jest kurwa rozpierdol totalny, jak to lata, jak to gada i tak dalej.
Było widać po kolejkach do Drift Taxi.
Kolejka, no mówiłem wszystkim Drift Taxi, właśnie jesteście wy, inne auta, nie, my chcemy do tej zielonej, nie, my chcemy do tego, my do tego, wszyscy do was się pchali i wydaje mi się, że to jest uzasadniony wybór, także naprawdę, <laughs> naprawdę kawał roboty.
No robiłem, robiłem co mogłem, no nie? Żeby wszystkich, wszystkich możliwości, żeby prze, przewieźć osoby jak najwięcej.
Tym bardziej, no wiadomo, dziewięćdziesiąt procent to są B M ki, a tu mamy R X osiem, kurwa, odjebany taki konkretny driftowóz, gdzie jest i naprawdę,
Jeszcze, jeszcze nie do końca zrobiony, ale
To jest powiedzmy takie pół projektu.
ale idzie w dobrym kierunku.
O.
no.
No, także naprawdę jest potencjał w chuj, nie?
Niech wie, co straciłem. Dla mnie było okej.
nine one one, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Dobra, szybkie podsumowanie. Pierwsza nagroda, siódmy, ósmy event. Najgłośniejszy wydech, w końcu coś się udało zgarnąć. Straty, osiemnaście kół zjaranych, zderzak rozwalony. No, py...
Ale rozwalony nie z powodu uderzenia niczego, po prostu z opony zostały.
nie, po prostu nalewka, nalewka nie wytrzymała ciśnienia i no, od temperatury się to rozjechało. Kilka razy nam spadł dolot. No niestety opaski już mają też swoje przeżyte tutaj.
Ale opaski już są nowe, załatwione,
Gruby garaż był tak uprzejmy i nawet przywiózł mnie do domu, bo my jesteśmy tu, on tam to nam przywiózł do domu, więc, więc na jutro podejrzewam, że już będą zmienione opaski
więc mega miło. Jeszcze z takich rzeczy u Gruby Garaż na hasło Kolas macie dziesięć procent rabatu na, do końca roku na wszystkie produkty u niego, więc
do końca roku. Czy w sklepie, czy na stronie dziesięć procent wlatuje dla Was kodzik rabatowy.
tak, więc
No i co? Przeżyliśmy to.
auto też przeżyło, mega dużo przejeździłem. Tor krzywa polecam dla wszystkich początkujących, jak i zaawansowanych. Mega y, mi się jeździło dobrze po nim.
Dobra nawierzchnia.
Dobra nawierzchnia, nawet jeśli wypadniesz z asfaltu, masz płyty, delikatnie agro, cokolwiek, jak przesadzisz, czy cokolwiek. Yy, jak dla mnie osiem i pół na ocenę na tor na dziesięć, nie? Ja jestem mega zadowolony.
Czyli tak, impreza na Mega Plus. E, No i co? Nie zapomnijcie tam nacisnąć dzwoneczka, subskrypcji, na dole są komentarze, też coś piszcie, bo nas, no dopiero się uczymy, także będziemy tego
Co byście chcieli widzieć? Mniej Jacka, więcej mnie, mniej mnie, więcej Jacka. Wybierzcie sami.
e, no z moją brodą to podejrzewam, że mniej mnie.
Też, też dziękujemy Wrapsterowi.
<laughs>
Dzisiaj super impreza.
Tak, fajnie, poznaliśmy bliżej chłopaków, miła atmosferka była. Też zapraszamy serdecznie do nich na kanał, bo podejrzewam, że też tam będziemy. <laughs>
Nie jest szansa, jak spawam siedzenia, bo inne duperele, więc.
Czyli tak. Ej, cz, zapomniałem. Jeszcze jemu dziękujemy.
Nasz kierowca musi nas zawieźć jutro.
Nasz, nasz kierowca, nasz,
Kierowca.
Kierowca bombowca jutro nas zawozi na Rakszawę.
Wymieniacz opon.
nasz kierowca, mój pomagier dzisiaj.
To nie główny wymieniacz kół.
Yy, grillowy.
Jestem prawym od prawego koła.
<laughs> Grillowy.
Kolega jest lewy, chwilowy.
Ogólnie.
Smakowało?
Urwa, strzelają do mnie.
Dobra, super.
Także dzięki, Dawidku.
Polecam się.
A teraz pakujemy.
<laughs> Czyli wy siedzicie, ja lecę.
Jedziemy, jedziemy na Rakszawę.